Wiesz, Emil, ktoś mi mówił ostatnio, że widział cię w telewizji.
Coś ty.
No, serio.
Niemożliwe. Z bardzo prostej przyczyny. Po pierwsze, telewizji nie oglądam, a po drugie, nie ma takiej możliwości, żebym występował w telewizji jako takiej.
Ale słuchaj, słyszałam, że prowadzasz się także z jakąś kobietą właśnie w T V.
A to co innego, na serio? A ładna chociaż? Ładna chociaż?
Wiesz, podobno całkiem niezła, nie jakaś tam blondyna.
No, to dobra.
Hmm.
A co ja w ogóle tam robię?
No podobno coś tam mówisz, rozglądasz się.
Stało.
Wiesz, nic, co by miało wpływ na widzów.
To dzięki Bogu.
I partii.
Partii.
Imagine yourself transported back in time to a world of luxury and intrigue like no other.
Przez kilka ostatnich lat, kiedy wszyscy sobie spokojnie strzelali do mutantów w Duke'u, czy przeprowadzali przez ulicę krótkowzroczne żaby w grze Frogger, francuska firma Creo przygotowywała komputerową wyprawę w czasie w rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty piąty.
It's the year sixteen eighty-five when Louis the fourteenth rules the Kingdom of France from a magnificent palace called Versailles, a palace of pomp, of pleasure, of politics, where absolute power rules absolutely.
Celem tej niecodziennej wycieczki miał być Wersal, pałac Ludwika czternastego, króla Francji.
That will be all for now. We are the state and we shall decide.
But as you marvel at the glittering company of courtesans and mistresses, something is not right.
Bohaterem, w którego się wcielimy, jest bliski zaufany króla, niejaki Lalande.
A mysterious letter has been intercepted this morning.
Traf chciał, że akurat w dniu komputerowego opętania ciała i duszy bohatera zdarzyło się coś.
Somebody wants to destroy Versailles. A lord-in-waiting to the king has ordered his footman, Lalande, to infiltrate the conspiracy and stop it.
Tym czymś był tajemniczy list, w którym niejaki pan Życzliwy uprzejmie donosi, że Wersal zostanie zniszczony w ciągu dnia.
But he only has one day. It's daybreak at Versailles.
Zadanie zapobieżenia nieszczęściu król przekazuje swojemu najwierniejszemu słudze Lalandowi, któremu powierzył nawet klucz do łaźni dam dworu.
You are Lalande. This historical adventure game will let you see, hear, and interact with a world you thought was lost forever. The vast palace and its occupants have been faithfully recreated just as they were over three hundred years ago, thanks to over two years of research and production by Creo Interactive Entertainment in collaboration with the curators of the Versailles Museum.
Komputerowy pałac został odtworzony dokładnie na podstawie zapisków, ilustracji i wszystkich danych, jakie pozostały z tamtego okresu. Przy produkcji gry współpracowała grupa specjalistów z Muzeum Wersalu.
Gorgeous interiors have been rendered in high-resolution graphics.
W ten sposób możemy nie tylko grać, ale także zwiedzać przestrzenie pałacu sprzed ponad trzystu lat.
With Creo's new Omni three D technology, you can walk around freely, looking left, right, up and down, just as if you were really there.
Obrazy, meble, instrumenty, rzeźby to zaledwie początek. Największą gratką jest ponad trzydzieści postaci dokładnie z roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego piątego, które przebywały wtedy w Wersalu.
You'll visit famous rooms like the Hall of Mirrors, and even fantastic places that were part of the interior in sixteen eighty-five, but that no longer exist.
Everywhere around you are artworks and incredible memories you can enjoy up close.
Opowiadana przygoda jest pasjonująca. Intryga, zależności i pożądanie to trzy słowa w pełni charakteryzujące dwór Ludwika czternastego. Każdy w nim ma swoje miejsce, pozycję i wpływy. Wystarczy wejść przez przypadek na czyjś teren i już można zostać zaatakowanym.
But this is not an empty museum. The people who actually lived here have been carefully modeled and animated in three D based on portraits from the period.
Wersal tysiąc sześćset osiemdziesiątego piątego roku to prawdziwa dżungla pełna ludzkich drapieżników. W grze będziemy mogli rozmawiać z historycznymi postaciami, oglądać przedmioty, dzieła sztuki, odwiedzać słynne komnaty, ale także podróżować po miejscach tajemnych, dostępnych tylko najbardziej zaufanym.
Silent for so many years, these fascinating historical figures have been brought back to life. Some of them are there to help you. Some of them are working against you. The court is a complex universe. What you say matters.
Wersal tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć jest oryginalnym połączeniem przygody z interaktywnym albumem pałacu Ludwika czternastego.
How you say it, what you know, what you don't know. You will need to explore every corner of the palace, learn the meaning of mysterious texts, live everyday life in the seventeenth century.
Podążając za głosem na puszczy, nasza ulubiona ekipa Escape wyjechała z Warszawy, stolicy politycznych harców, do Częstochowy, miasta Świętej Wieży. Tym razem zaproszenie dostaliśmy od nowego dystrybutora gier firmy Optimus Bis.
Od stycznia Optimus Bis został wytypowany do produkcji gier na rzecz całego holdingu Optimus. Rozpoczęliśmy negocjacje z najlepszymi partnerami zachodnimi celem nabycia odpowiednich licencji i produkowania gier.
Ein kleines Bild von deinem Freund Tom Brokaw.
Gib her.